Ej.
Dzień dobry.
Dobrze, Oluś, chodź z Ariankiem do pary. Arianek, chodź do pary.
Dzień dobry, witam Was w naszej stajni. Stajnia się nazywa Bella. Chciałabym Was zaprosić, żebyście obejrzeli dzisiaj nasze koniki. Mamy ich aż 28 i aż 3 małe zrywaczki. A najbardziej ulubionym konikiem, który tutaj mamy dla dzieci, jest nasz Kubuś. Co nie, Nikodem? I pokażemy Wam naszego Kubusia. Zapraszamy.
Skąd macie te kotki?
Kamila mi przywiozła z Ocic, wiesz? Ale Zenki też tu łażą.
Delikatnie, delikatnie.
No tylu pomocników jeszcze nie mieliśmy. Uwaga, kałuża.
Chodź ci pomogę.
Niemczego konika. Uwaga. Uwaga. To jest Bella. I nasza stajnia się nazywa Bella. Tak jak ten konik.
No widzę, jest konik, tak, jest Bella, no.
Tak. Od Belli. Tak?
Będziemy mogli za chwilę wyciągnąć Fortuna?
Tak, za chwilę, tylko my pójdziemy nam na pastwisko.
Dobra.
Czekajcie, ja tu...
O. Aha, a Olek już przy Belli, dobra, ja patrzę.
No.
Może ona kochana.
Już idziemy tu szukać małych też. No. A wiecie, co koniki lubią jeść? Co lubią? A i co jeszcze? Siano! 18 lat już ma. To dużo czy mało? Tak?
Czyli na końskie to ile będzie? Z 80? <laughs>
Będzie dużo. Już babcia jest ona taka. A tu jest konik Czakas.
Jeździłam na babci.
<laughs> Tak? Ale ona jest grzeczna, co nie? Cierpliwie czeka, aż ją wszyscy pogłaszczą.
Ja przeskoczę.
Uwaga. Łop, przepraszam. Uwaga, bo to trudne zadanie.
No. No i
Bokiem fajnie, co?
Ja umiem potem. Misia! A ja
Straszyć, okej? Dacie radę być tak bardzo, bardzo cichutko?
Tak.
Super, to idziemy pomalutku, chodźcie.
Tam nie wcale nie
No nie, ja mówię do nich, pokazuję. No, no, no.
Alex ma, ale ja oglądałem.
Ona mnie zawsze tak podgryzuje, widzicie?
Czekaj, Miłko, bo się zaczepiłam.
Liże, gryzie. Cześć, Bąbelku. Cześć, Bąbelku malutki.
Chodź do mnie.
Kto taki malutki jest, co?
Tego fryza jeszcze masz? Nie, nie.
Wiecie, ile ona ma dni?
Ile?
Ile już ma?
Z 1,5 miesiąca będzie. Ona się urodziła 19 chyba, tak? Czy...
Maja?
No.
Pani!
Tak, tak, no.
Pani! Ja też.
Dobra, kto już głaskał? Kto tutaj głaskał? To tam do pani.
Dobrze, dzwoneczki, kto głaskał, to zapraszam.
Ja nie głaskałam.
Kto głaskał, to zapraszam.
A tam jest mamusia.
Tam do pani stoi.
Tak, to jest mamusia.
Do pani.
A gdzie tatuś?
Maleństwo.
Tatuś mieszka w innej stajni.
Kubuś się nakaszlał.
Dobra, chodźcie, idziemy. Idziemy do pani Ani tam i do pani Zuzi.
Powolutku, Martynka.
Ostrożnie, ostrożnie, dziewczynki. Przestań, Olo. Zapraszam tam. Nie, my nam nie tutaj.
Możesz dać jej świeżą trawkę, Martynka. Bo to jest suche, wiesz? No taką lepiej kwiatka albo coś, to będzie jej smakowało. Takie suche to... Pójdziemy do Kubusia, Kubuś będzie jadł.
Jaki
Kubuś to jest ten konik tam, co siedzi na nim Nikodem, zobacz.
Tobą. Marię.
Ale to jest taka ciężka.
Widzieliśmy tej teczki z marchewkami.
Kuba ma napad alergii.
No nie myję.
To misia podejdź.
Nie myję.
Lila, pogłaskałaś do mnie.
Ja widziałam dużo.
Co, Michalina, fajny? Taki śpioszek, co? <laughs>
Nikoś, nie skacz na mnie. Co, już wszyscy? Koledzy, jak się głaszcze konika? A buziaka mu dasz? Pokaż. O. <laughs> Kubuś ma napad alergii dzisiaj.
Dobra, Arian. Chodźcie, odejdziemy teraz, pani Maria przyjdzie.
Uczulony na pyłki traw.
No
My do
<laughs> Tak?
jest.
tyłu,
Niestety właśnie jest.
ale w cieniu.
Jak jest taki upał, to jest biedny. Ktoś jeszcze?
No, Nataszka, po kolei. Chodź, Igunia, za chwilkę ty będziesz.
Nikoś.
Super. Nie chcesz, Igunia? No to stań koło pani.
Mama, nie.
Chodź, Eliza. Eliza, chodź. Tak? No to jak mama powiedziała, to pewnie. Nie chcesz? Dobra. Kto jeszcze chce? Krzysiu, chodź pogłaskać konika.
Pogłaskać konika.
Tutaj z przodu. No, po pysiu.
No, ale chodźcie, czekajcie, spokojnie. Tu powoli w kolejce się ustawiamy.
O, jaki masz piękny kapelusz.
Tak?
Dziewczynki.
Dobra. Sadenko.
To jest Iga.
Zaraz usiądziemy tam w cieniu, wiesz? Pójdziemy tam i usiądziemy.
Franiu.
Dobrze, Nataszko, ty już...
Nic nie ruszamy. Tu się jedna osoba jeszcze zmieści, tam Filipek, przesuń się, się jeszcze zmieści osoba.
A ja gdzie mogę się? Pani może jeść?
Tam to coś ma, to odwróć się proszę. W drugą stronę, żebyś nie upadła.
Kalina, dobre? Może być? O, tu masz jeszcze jakieś żelki. Zobacz, jak się z tobą dzielą koledzy i koleżanki. Super!
Mogę?
Anastazja, puść ten taki kisielek tu maja. Ten kawałeczek, puśćcie Maję.
Krystianek, co się dzieje?
Ale ja nie mam nic, wiesz?
Rybciu, ale to nie trzeba płakać.
Tylko same wody.
Kalinka cię poczęstuje cię. Zobacz.
Ale się teraz ja lubię czerwone bardzo, wiesz?
Koniki przechodzą. Tylko konia. Tylko konia.
Olek po ciebie
Hania, Hania.
Dawid, no jak nie możesz, co ty? Próbuj, naciskaj i wyciągaj. No, możesz. I na górze to samo.
Ja nic nie mam dla...
Mamy tu wszyscy, podzielimy się, wiesz?
Ale ja nie pan.
Podzielimy się, proszę.
Spokojnie.
Daj no. Worki może niech zbierze Zbysiu, co? Zbyszek, zbierz wszystkie reklamówki.
Naklejki zabierzemy. Żeby koniki naklejek nie zjadły może.
One już czują.
Proszę, rzuć.
Dajcie Zbyszkowi wszystkie worki.
Zbysiu, to będzie potrzebne.
Daj Zbysiowi, Zbysiu zbiera, wiesz? Bo wyrzucimy do śmietnika.
Jaki urok.
Nie, nie, worek ci niepotrzebny, daj Nataniemu.
Mogę? Ja chcę.
Wsadź może Zbyszek wszystkie do zielonego worka. Masz w rączce. W rączce masz zielony worek. Tu jakie ładne pokrojone.
Ładnie to wygląda.
Panie, a mamy chować te pudełko już?
Tak, aniołki, schowajcie, tak.
To wezmę to.
A pani Basia nie wiedziała. Proszę.
Tutaj wrzucę.
Super. Tam jeszcze ma w tym.
Nie.
Trzymaj worki.
Olek, tutaj wrzuć.
O, będziemy miały worki na podróż.
Dzięki.
W razie czego byśmy pojechały bez worków.
A, krótko to było okej trochę.
No, no, dokładnie.
Powiem.
Mój wymarzony koń.
Chodźcie, tu staniemy w cień. Sony, proszę za nami, chodźcie. Stańcie sobie tutaj.
To jest kupa konia.
Tak, tak wygląda boks. Worek na siano, woda, kostka z solą i pojemnik.
Jak widziałam wszystkie
No ty już widziałaś, bo ty tu często przyjeżdżasz, tak? Z siostrą i z tatem.
Proszę pana, tutaj strasznie śmierdzi.
No tak, bo to jest stajnia.
No to
Stańcie sobie tak przed tylko. Chodźcie tutaj do mnie bliżej, kapitan Hak.
Dawid.
Chodź, Dawidku, stań tu.
To musi latają.
Chodźcie, wam coś opowiem. Chodźcie tutaj do mnie wszyscy.
Wszystkie buźki są cichutko.
Uwaga, kapitanowie. Jesteśmy w Brzeźniku. Brzeźnik to jest taka miejscowość koło Bolesławca, malutka wioska. I tutaj w tym Brzeźniku znajduje się właśnie stajnia Bella. Stajnia Bella to jest stajnia, w której mieszka na stałe 28 koni. Plus w tym roku urodziły się też malutkie 3 koniki, które później zobaczycie. Między innymi jeden nasz, malutka Tora.
No i w tej stajni, oprócz tego, że mieszka 28 koni i 3 źrebaczki malutkie, no to jeszcze pracuje wiele osób, które trenują dzieci w jeździectwie, tak? Kto mi powie, jak się nazywa samica konia? Kto wie? Wiecie, jak się nazywa? Klacz. Pamiętacie? Klacz? A jak się nazywa samiec konia?
Ja potem mało.
Na literkę O? Jak? Ktoś tam powiedział z tyłu? O, G,
Ogo.
O, G, Ogier, właśnie.
Ogier.
Czyli ogier i klacz, tak? To takie dwa słowa nowe, które zapamiętacie. Tutaj jesteśmy przed boksem. W takich boksach, czyli w takich pokoikach sobie tutaj mieszkają koniki. Zaraz zobaczycie, jak ten boks wygląda. W takim boksie jest taka siatka, w której jest siano. Konik sobie wargami wyciąga i całą noc ma tutaj zabawę i jedzonko, żeby miał co robić, tak? Jest kostka z solą, bo koniki lubią lizać sól. Dzięki temu mają minerały potrzebne im, tak? Jest jeszcze pojemnik na wodę, gdzie noskiem przyciskają i wylatuje im świeża woda. I jest jeszcze pojemnik na różną paszę, czy różne odżywki, które się konikom daje, tak? Chodźcie zobaczyć, jak wygląda boks w środku. Uważajcie na kupy. Widzicie, płaska rączka i po kolei. Jak on zje, poczekaj, niech zje sobie chwilkę. Jak już będzie najedzony, to wtedy podejdzie i weźmie znowu od ciebie. Tam masz teraz, tu masz, chodź. Pokaż mu marchewkę, Gniewko. Ja już nie mam. Pokaż mu, no. O, super. Chodź do pani Ani, Gniewko. Teraz Nikodem, pokaż konikowi, że masz marchewkę, musi zobaczyć, no. Ja nie mam. Powolutku, daj rączkę wyżej, płaską rączkę, on się wychyli, nie bój się. Jeszcze raz, spróbuj. Daj rączkę wyżej, nie bój się, no powolutku. Musisz dać wyżej, on weźmie sobie sam, nie bój się. Powolutku. <laughs> Pomóc ci? Daj rączkę. Chodź, damy razem. Daj na twoją rączkę. Powolutku. <clears throat> Jeszcze raz, no, dawaj. Płaska rączka. O, widzisz? Zjadł. Jeszcze raz, wyżej daj rączkę, nie bój się, bo on nie widzi, no. Brawo.
Prawie.
Chodź ze mną razem, damy razem, co?
Jeszcze nie, bo on je.
Czekaj, damy tak, o, daj prosto palce. Wyprosty, nie bój się, powolutku. On sobie weźmie wargą, no. Proszę. Brawo! <laughs> Udało się. Chodź też, Lenka. Daj płaską rączkę. Prosto paluszki. Lenka, ty to jesteś odważniak, co?
Proszę, siada.
Płaska rączka. Super. Natan, sam dawaj, no.
Daj wyżej, bo on nie sięga, wiesz? Musisz dać wyżej rączkę. O tak. Jeszcze raz. Do góry rączkę daj, no. Chodź, damy razem. Wysoko? Powolutku, powolutku. No już, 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 mały, już. Chodź jeszcze. Chodź, Aniu. Ale masz dużą marchewkę, dawaj. Opsa, <laughs> udało się. Ty sam, a ty masz wielką, poczekaj, może niech on połknie to, co ma. O, proszę. Co za łasuch, co? Dasz radę sama? Wysoko rączkę, podejdź bliżej. Powolutku, no daj ci pomogę, chodź. Hopsa. O, zjadł. Machaj mocno, no.
Ale na taka, co?